Ja urodziłam się w Iwacewiczach. Mieszkaliśmy, ojciec był gajowym, mieszkaliśmy w leśniczówce, w Smolarce. A później dostał mieszkanie koło Sokołowa, tam świeży wybudowali budynek i dostał to mieszkanie i służył w leśnictwie. A poszedł później do wojska, to u Piłsudskiego służył.
Mhm.
Był, szablę miał, był tym ułanem.
W ułanach. O, pięknie.
No. No a już jak ojciec skończył wojsko, to go przydzielili wywozić tych Polaków, co uciekli od wojny w Rosji byli, to on woził do Polski. No a mama pracowała jako kucharka w tym wagonie. No, pożenili się.
Mhm.
No, ale już jak chodziłam do szkoły, to najpierw, bo to była taka czteroletnia szkoła tylko, bo to mało ludzi było, to czteroklasowa.
Tak.
Chodziłam do Zarzecza, ta szkoła była przed Berezą Kartuską. W Berezie wybudowali, Polacy już jak byli, to wybudowali taki duży kościół, także koło 4 kilometrów widać było, taki biały, świecący w słońcu, pięknie wyglądał. No i ja tam komunię brałam. I jeszcze powiem, jakie radio mieliśmy. To była taka mała skrzyneczka.
Nie było prądu, nie było prądu.
Tak.
I to radio to było na taki kryształek. I taki kawałek, grudka tak jak węgle, błyszczał się tak jak węgla kawałek. I to mieliśmy antenę do tego. Ta tyczka stała jedna ze 20 metrów wysoka, druga też. I to była antena, od tej jednej z tej anteny szedł kabel do pokoju. A te słuchać to nie było głośne, tylko na słuchawki to było. Dwie słuchawki były, mama z tatem oglądali. A jak nam się chciało też posłuchać, to porcelanowy talerz trzeba było położyć i słuchawkę w ten talerz i dopiero ten głos dawał.
Mhm. Było słychać.
No to jest to nowoczesne.
Bardzo, no przed wojną to
No prądu nie było, no przecież
Pierwsze to z kryształkiem
słuchajcie.
prądu nie się lampy.
takie to radio było.
Tak.
To te Piłsudski odwojował te ziemie białoruskie, to Brześć nad Bugiem, tu Lwów.
Tak.
Było Wilno, i później zasiedlali tymi polskimi ludźmi. I tam byli ci ludzie, co dostawali tą ziemię, to osadnikami nazywali. Te. Później Rosja, jak nas zabrała, to nas wszystkich tych osadników zbierała i wywoziła na Syberię.
Tak.
No to miałam chyba 14 lat, no bo skończyłam szkołę powszechną, zdałam egzamin do handlówki
No taka dobra szkoła.
i miałam na jesieni iść do szkoły. Ale w tym czasie wywieźli nas na Syberię, wojna przyszła. I nas, jak te ruskie przyszli nas zabierać, 6 rano było, mama rozczyniła ciasto na chleb, bo się piekło co sobota na cały tydzień. Taka dzieża była i tam te ciasto zarobiła. I jak nas przyjechali zabierać, to mama umiała po rusku gadać, bo już mama drugi raz wywieziona była. Wpierw to była na Ukrainie gdzieś tam. Jak to się nazywa? Samara, ale nie wiem, co to za miasto teraz. Ale mama tam pracowała, to za cara. Było bardzo dobrze. A nas zabierali ruskie. Przyszli o 6 rano i kazali zbierać się już, ale że mama umiała po rosyjsku trochę, pozwolili jej dużo zabrać. Wzięła maszynę do szycia, zboże, kaszy, mąkę, tak. Także dużo zabrała ze sobą. No to świnia była zabita, bo to każdy trzymał coś. No i nas wywieźli do Bronnej Góry, bo tam stały wagony, właśnie zwozili tam tych wszystkich, co mieli wywieźć na Syberię, to tam do tych wagonów wozili. Taki bydlęcy, duży wagon, taki długi, ten pulfun taki. No i nas tam załadowali. A później za 2 dni przywieźli ojca. Tak zwozili wszystkich do kupy. No i ta sąsiadka upiekła chleb, przywiezła cały ten chleb nam na drogę. No i później jak nas wywozili, to żeśmy jechali cały miesiąc tymi wagonami bydlęcymi na tę Syberię, jak nas wieźli, to jak wieźli, to albo wypuścili załatwić się, albo nie. To zrobili dziurę w wagonie i tak załatwiali się i tam albo dali wody, albo nie dali, jak chcieli. I to ta policja pod karabinami, wszystkich nas tak trzymali srogo, jakbyśmy byli jakimiś przestępcami. I to dzieciaki malutkie. Miałam siostrę najmłodszą, miała 7 lat. I ona taka była wredna, że nie chciała spać, tylko przy ścianie, a ściany były taki lód na ścianach w tym wagonie. Przeziębiła się i już jak myśmy dojechali do Chołmogorka, Ostatnia stacja była Hornogorka. To ostatnia kolejowa stacja. Później to już saniami wieźli, bo tam dróg nie było i nic, takie lasy. No i Krysia, ta Jadzia zachorowała na zapalenie płuc, no to mama jej co umiała, bańki stawiała i kartofle płaciła 6 rubli za kartofla, żeby do głowy przykładać. Żadnych leków nie było, ale jakoś mama ją uratowała. Ale że jak tu przyjechaliśmy, to 32 lata miała i zmarła. Coś jej pozostało. Miała wodę w boku.
Mm.
To Chalbowska.
Tak, tak.
To moja siostra była najmłodsza.
Pamiętam.
Ach, Krysia, to znaczy jak nas tam wywieźli, to panował tam tyfus niby. No i kto tylko spał czy leżał, to wszystkich zabierali do szpitala i zastrzyki tyfusowe dawali. Takie zastrzyki. Za miesiąc nam trupa oddali. Nie rozmawiała, nie patrzała się, oczy można było machać, nie chodziły oczy.
Mhm.
Taka, no trup była, poszliśmy.
A to też siostra.
Siostra Krysia, ta co tutaj była, niewidoma.
Mhm. Mhm. Wiem, pamiętam ją.
No i ona tak zachorowała właśnie. Ją zabrali do szpitala, otruli ją tymi zastrzykami i oddali nam skórę i kości. Bo tutaj tych wnętrzności nie widział, tylko taki dół tu był, te biodra stały i tego.
Mhm. Mm.
No i mama miała tą maszynę do szycia. To taka była podpora, żeśmy mieli trochę, zarabiała na niej, szyła coś. Ale że przed nami tam wywiezieni byli Niemcy. Oni tacy naród roboczy i zagospodarowali sobie, świnie trzymali, krowy trzymali, mleko mieli. No i mama mu wzięła za nią 2000 rubli za tą maszynę i jeszcze wymówiła sobie ileś tam jajek, mleka ileś, no i pół litra wódki dostała od tej baby. Ale jak już miała tę wódkę, to wszyscy płakali, wszyscy modlili się do Matki Boskiej Nieustającej pomocy. I jakoś nam Pan Bóg pozwolił, że ona ozdrowiała. Dostała tą wódkę, dała jej gorącej herbatę, wódkę wlała, usta roztworzyła łyżko, wlewała jej tę gorącą herbatę i nasmarowała ją tą wódką.
Mm. Mm.
I jak posmarowała, to ciało się białe robiło. To taka była kora jak na rybie. No i ona doszła do siebie później. Była sparaliżowana jakiś czas, bo ręka i noga nie działały, ale mama masowała ją mydlaną wodą, tam szorowała, gimnastykę robiła i żeś my Odżyła. Poszła nawet na jagody. Mówi, co będziecie mnie zbierać? Ja sobie sama nazbieram. No i dobrze już było, ale później nasz Sikorski miał wywieźć do Iranu. No i zabrał nas z tej Szybuni, wywieźli nas nad rzekę Dwinę, bo to tylko droga była rzeczna.
Mhm.
No i tam statki chodziły po tej rzece. Ale jak nas przywieźli, przyszła taka zawierucha, śnieg z deszczem i stanął lód na tej Dwinie. Przestały chodzić te statki. No i zostaliśmy tam, ale jak żeśmy siedzieli na tym brzegu, taki siarczysty deszcz padał. No i Krysia przeziębiła się tam. No i później już chyba z miesiąc byliśmy na mieszkaniu, już nam mieszkania tam dali, no już nie było już drogi powrotu do jechania nigdzie. No i na drugiej stronie rzeki tej Dwiny był Biereźnik, tam był szpital. I Krysię wzięli do Biereźnika tego do szpitala i ona tam bo bardzo krzyczała takim nieludzkim głosem, aż się podnosiła, skakała, takie bóle takie strasznie miała. No a oni przykładali lód do głowy i denaturem ją smarowali. No i oddali nam niewidomą. Tak za nie widziała. Nie daj Boże, najgorszemu wrogowi nie życzyłabym tego, co przeszła. Zupę to za dużo kartofli. No to jak starła na tartkę, to wlała, to się to taki krochmal zrobił. Więcej było. A chleba było 60 deko na pracującego. A ten, co nie pracuje, 20 deko. A jak się pracuje jeszcze na noc, to 100 gram więcej chleba można kupić było. To nie to, że darmo dali, tylko trzeba było za wszystko zapłacić. Straszne rzeczy, nie macie pojęcia, jaki tam straszny głód. Ja taka młoda byłam, ja nie mogłam po schodkach wejść. Tak mi coś zrobiło się, że nogami nie mogłam chodzić. A najwięcej to nam pomogła Ameryka. Nam do Archangielska przysyłali z Ameryki różne rzeczy, beczki mleka, beczki i szmalcu. I dali na jedną osobę po 2 kilo tłuszczu, po 2 kilo mąki, 2 kilo cukru. I to wszystkiego tak dali, żeśmy wtedy uratowani zostali, bo żeśmy sami poumierali, bo to jak tośmy wrócili do tej rzeki, co mieliśmy jechać i nie pojechali, później klapa była. Tak źle było, że nie wiem.
Ale ja to miałam mamę, mama poszła na wieś, to tej mleka dostała, to tam coś jeszcze wymieniła. Wszystko żeśmy wymienili, nic nie było, ani poduszek, ani nic.
Na jedzenie, no tak.
Coś okropnego. Nie myło się człowiek, tylko prało się w takim stawie. Stołek się stawiało i klepało po tym ciuchach w tym. I wszyscy tak prali. Wszy, nie wszy, wszystko tam było.
Takie czasy straszne, nie?
Tak. No i w tym stawie Niemcy chyba, wojna była, no przecież tam na tej Ukrainie, nie.
Straszne.
No i oni pozostawili te rupecie swoje w tych stawach, w beczkach. To stało w beczkach, ale jakiś śmiałek dostał się do tego i wyciągnął trochę na brzeg. To takie były jak agrest, pęcherzyki. To powietrze takie niebieskawe. Jak się dotknęło, to paliło się ziemia, wszystko paliło się od tego. No ale Kazik, jako ciekawski, złapał tego i mu cała noga, ta ręka paliła się. I te paluchy to takie masz sztywne. Ono dym szedł, ognia nie było, a wrzeszczał. Nie. No i jakaś tam była w wojsku i wiedziała, co to jest, że to jakieś pomidorami zgasili. Pomidory. Zwykłe pomidory. A tak to by, ja nie wiem, spalił się cały, bo ból słyszał, bolało, dym szedł, a ognia nie było. A w tym czasie ja też byłam wysłana do pracy, bo to myśmy, była taka wyspa na tym rzece Dwinie, że taki zaułek był, że oni tam w ten miejsce takie, co prądu nie było, tam trzymali maszyny. Te, co pracują, bo łapali, to jest praca rzeczna. Wszystko wysyłano rzeką i tu puszczają drzewo, a później taki kosz zakładają, łapią i te maszyny wiążą to, tak jak zapałki wiążą, takie duże, kilkanaście tych metrów tego zboża, tego oni nazywają po rosyjsku bałan, ten, to jest świerkowe drzewo, a propsa to się nazywała te drobne drzewo. I to każdy sortyment był w swoim. A my później, jak już statek przychodził z Archangielska po te drzewo, to żeśmy jechali i te, co kiedyś wiązali, to musieliśmy zdejmować to wszystko i na przyczepę i z powrotem zabierali te wiązadła, te wszystkie łańcuchy, co to drzewo było wiązane. I taka robota była. I cały czas na rzece.
No i jak jechaliśmy, jakiś śliczny krajobraz ma ta Dźwina. Jedna góra taka biała, a jak alabaster, druga czerwona, zielona. Takie śliczne krajobrazy, bardzo ładnie wygląda, ale człowiek niczym się nie cieszył, niczym się nie interesował, tylko jedzenia brakowało, nie ma nic. I spania też, bo nie było nawet czasu do spania. A tych młodych to tak wszędzie pędzali. To stara to ma dzieci. No,
A proszę powiedzieć, a kiedy pani tutaj przyjechała do Różańska? W którym roku, jak pani pamięta?
wiem, że to był czerwiec, dlatego, że mama co posiała, to już było za późno.
Mhm.
To nas przywieźli, jechaliśmy przez Opole z Ukrainy, bo już byli w Charkowie.
Tak.
Nas sprowadził ten Sikorski.
Tak.
No jak myśmy tu przyjechali, to nas jeszcze w wagonie byli, a nas wozili tak. I zawieźli nas do Szczecin-Dąbie. Tam.
Mhm.
Ale mama mówi, to jest za Odrą, Niemcy przyjdą, znowu nas wywiozą. I nie chciała. No już jakoś nam poprawiło się. Mama kurę posadziła, jajka kupiła, kurczaki były. Wiesz, ta kura wylęgła te kurczaki. I jednego razu skoczyła, zatrzepała, skrzydłami skoczyła na płot i zakukuryka, jak kogut zakukurykała. I mama przyszła i mówi, wiesz co, ten nasz Zdzisiu taki słaby, chyba coś wróży ta kura. A ona na siebie wywróżyła. No, jak tego brata my go wzięli do tego junaków, no to mama pojechała go odwiedzić. Upiekła ciasta, walizkę i papierosy mu kupiła, jak to matka do syna, no jedynaka miała. No. Ja jeszcze obudziłam się przed tym pociągiem, co mama miała jechać. I mówię, nie puszczę, bo coś z tym dzieckiem było w nocy. Ale zatutał pociąg, poszedł. Pojechała mama. No ale w niedzielę nie wróciła, poniedziałek też nie ma. No to ojciec siadł w pociąg i pojechał. Mówi, pójdę szukać matki. Co z matką? Tam se jeżdża, a Kazik mówi, że nie widział mamy. Wcale nie widział, nikt nic nie wiedział. No i poszedł na komendę, pojechał do Stargardu, tam wsadzili go, że to był podejrzany, może ojciec coś tam zrobił jej. A ona była zamordowana w zbożu między Stargardem a Kluczewem. I podobno szła z jakimś mężczyzną.
I szła do Stargardu, bo wtedy Kazika wzięli, była przysięga wojska. I tych junaków wszystkich wzięli na tą przysięgę do Stargardu. Oni tam pomaszerowali jeszcze przed ósmą, no i mama nie widziała tego i on też nie widział. No, odnalazł, później to okazało się, że niewinien, ojciec wypuścili. No i mama już była na policji. Miała zapchane chustką usta i za nogę ściągnęli w jednym miejscu, wydeptane zboże było w drugim i chyba broniła się. Aha, bo była taka bojowa kobieta, oblatana i Rosja i wszędzie była, to ona tam umiała. No i zamordował. Miała tylko te dokumenty, co myśmy mieli z Syberii, a więcej nic. No nie wiem, o co mu chodziło, co to takie było, to nie wiem. I tak stało się. Zginęła, nie przyjechała do domu.
Ładnie.
Jak przyjechał od mamy,
Ludzie byli, co?
on tu pisze do kogoś, do jakiegoś kuzyna.
Mama jest podobna do babci. Babcia jak wróciła z Rosji.
Mhm.
Tak wygląda.
Piękna kobieta była. Słuchaj.
I to są włosy mamy, tak?
Tak.
Takie czarne, mama zobacz, jakie czarne włosy ma.
Jak ojciec tam odnalazł to.
Mami uśmiech taka. Świetnie wygląda.
Ona teraz leży na naszym cmentarzu, po czym sprowadziła zwłoki.
Że ona jest, potem ona doszła później, że te jedno oko, wiesz,
Mhm.
I teraz leży tu z ojcem. A to miała takie trzewiki na obcasach białe, do kolan, sznurowane. I ślubne buty miała.
Ale tutaj jak już przyjechaliście do Różańska, to pani ojciec był rolnikiem, tak? Tu się już...
No, nabrał ziemię, tam rolnik z niego nie był, bo chodził, jeździł, orać musiałam mu konia prowadzić.
Tak, tak. Mhm. A niech pani powie, a z kim tutaj przyjechaliście? Pani przyjechała ze swoją rodziną i z kim jeszcze?
To nas przyjechało cały wagon ludzi. Mówię pani, że nas wozili do Szczecin-Dobia, tam były budynki umeblowane, takie dwustronne, były różne, tylko mieszkać, ale mama nie chciała. Wsiadła w taką budę bez okien, bez niczego. Nie chciała nic, tylko swobody chciała. Chciała wolności.
No bała się, wie pani, takie rzeczy widziała, przeżyła.
Tak wygląda. No ale co teraz?
Tak.
Wpierw to musiało rodziców człowiek słuchać. Jak było, to rodzic miał nad dziećmi, a teraz to dzieci mądrzejsze od rodziców.
Tak.
Pani Walentyno, a jak już tutaj przyjechaliście z rodziną, do Różańska trafiliście, rozumiem, że to nie był dobry wybór, że wcale tutaj nie chcieliście być.
Nie, nie.
No ale przyszło wam tu żyć. I proszę powiedzieć, jak tu wyglądało właśnie życie w Różańsku?
A było bardzo dobrze.
Tak?
Wszystkie urzędy były. I poczta, i gmina była, i urzędnicy. No i nawet chcieli wybudować tam do Lisa kolej, żeby tam magazyny zrobić. Takie rzeczy w planie były. Ale że no, dwa razy w tygodniu przywozili żywca, przyjeżdżali kupywać. Tyle było bydła, tyle wszystkiego. Ja sama trzymam 3 krowy.
Chodziła, a tutaj w Różańsku było kino?
Było tu taki budynek ze sceną.
Tak?
Duży budynek był. To wtedy właśnie jak mama moja zginęła i żeśmy byli z Piotrem w kinie i ktoś przyszedł od pociągu, bo to o 11 pociąg przychodzi ze Stargardu. No i mówili, że ojciec wrócił, że mama nie żyje. To wszystko opowiedział wtedy. To wtedy. Kino jeszcze było. Później to wszystko rozwaliło się.
Tak, i przyjechaliście tutaj. I ile pani miała wtedy lat? Taką dwudziestoparoletnią kobietą chyba pani była, prawda?
Tak, tak, tak. Pracowałam u tego Maciuszki. Ale do wszystkiego szłam. I na pole, i wszystko. On mieli dużą gospodarkę. On miał jakiegoś Ruska, co mu tam służył przy koniach. Miał ogiery, miał bryczki. Taki zamożny był ten Maciuszko. A on niby pochodził z tamtych stron, gdzie my mieszkali, za Bugiem. No i u niego pracowałam. To tam jak pracowałam cały dzień, no to i obiad zjadłam i dał nam to szafę taką starą, to takie żelazne krzesła trochę dał. I to wszystko zapracowałam, bo mi darmo nie dał. Dał ul z pszczołami, ojciec później pszczoły se założył. No, ślub brałam w Myśliborzu.
Nie? W Myśliborzu. O, Częstochowa.
Tak, bo u nas nie było jeszcze księdza.
Tak.
Kościół był, ale księdzy nie było.
Tak.
Żeśmy chodzili do kościoła do Myśliborza. Piechotą żeśmy tak młodzież zbierała się, żeśmy wszyscy chodzili do... A ślub brałam w dużym kościele tu przy ołtarzu Matki Boskiej i było dwie pary. Jedna para to była Piotr i Walentyna, a druga para była Krystyna i Piotr.
To wy byliście tą pierwszą parą.
No i to pamiętam. A jechałam do ślubu bryczką.
A mąż skąd pochodził?
On jest z Włocławka tutaj gdzieś.
Aha, i tu się poznaliście, tutaj, tak? Na tych terenach?
A poznali my się tak, bo nas mnie zaprosił stryjek, ojca brat, zaprosił nas do tam,
Pociągu. Ostrowca.
mówię pani, że jak jechałam do tego, do tych ciotek, do tych wujków, no to poznałam Piotra po drodze, bo on wracał z Gorzowa z tego biura.
Tak.
No i on się z ojcem dogadał się, że ojciec może być stróżem przy tych kopalniakach tam tego.
Mhm.
Dał mu pracę i tyle. Później przychodził i, no i tak się stało.
I tak wychodził, nie? I tak wychodził.
Dał wódkę i przypili.
Tak, no pięknie.
Ojce kazali, mama musiała.
Tak. I weselisko też było.
A no, Olenicki grał na harmosce. <laughs>
A, pięknie. Tak, ile pani dzieci ma? Ile pani dzieci?
11.
Ile?
11.
Brawo.
Mam 6 synów i 5 córek.
Pięknie.
No, a teraz już jak robiłam na Boże Narodzenie paczki, no to co mogę dać dużej rodzinie? Kupiłam czekolady, 130 czekolad.
Ojejku.
Bo już tu teraz i wnuki, i prawnuki, i praprawnuki. Nie wiem już, co to teraz jest. No, duża rodzina, co zrobię?
Dużo, no dużo.
No kocham ich wszystkich.
Pan Bóg błogosławił.